Zadanie 17 za 1 punkt z matury 2011. Wysokość rombu o boku długości 6 i kącie ostrym 60 stopni jest równa. Narysujmy romb. Romb ma wszystkie boki równe 6, 6, 6, 6. Zaznaczmy kąt 60 stopni. Wiemy, że w rombie kąty leżące naprzeciwko siebie mają taką samą miarę. Czyli jeżeli tu jest 60 stopni, tutaj również będzie 60 stopni. Wiemy również, że kąty leżące przy tym samym boku razem mają 180 stopni, czyli ten kąt ma 120 stopni. Jeżeli poprowadzę przekątną, to wówczas połowa będzie równa 60 stopni, czyli tu 60 stopni i tu 60 stopni. Tutaj z treści mamy też 60 stopni, czyli zauważamy, że nasz romb składa się z dwóch trójkątów równobocznych. Celem naszego zadania jest obliczenie wysokości tego rombu, czyli tak naprawdę obliczenie wysokości tego trójkąta równobocznego, a to jest wzór na wysokość w trójkącie równobocznym. Więc liczymy wysokość. W miejsce A wkładamy szóstkę, otrzymujemy 6, a pierwiastek z 3 na 2. Skracamy liczby i otrzymujemy 3 pierwiastek z 3. Jest to odpowiedź A.